Czas na króciutkie podsumowanie mojego pobytu w Barcelonie. Zacznę od tego, że oczywiście najważniejsze z mojego punktu widzenia i waszego, mam nadzieję, jest to, że Play ma czternaście milionów, konferencja Playa. Fantastycznie, gratuluję wszystkim playersom i wszystkim klientom Playa. A teraz przechodząc do nowości smartfonowych, to nuda panie, nic się nie dzieje, koniec ze smartfonami, nic nowego nie można wymyślić. Nawet niektórzy producenci smartfonów tak zaczynali konferencję prasową. Oczywiście moim zdaniem jest w tym dużo przesady. Ja widziałem bardzo dużo fajnych rozwiązań. Zacznę może od modułów L G. Jak widzicie, to jest naprawdę nowe podejście, nowe fajne akcesoria, dające dużo możliwości. Mi się to bardzo podoba. Na stoisku widziałem tylko kilka rozwiązań. Mam nadzieję, że te opcje będą dostępne również w Polsce, że nie będą drogie, bo tak naprawdę teraz stajecie przed wyzwaniem, czy wydać na, na super smartfon około trzech tysięcy, dwa i pół tysiąca złotych i dodać do tego jeszcze stosunkowo drogie akcesoria. Ale myślę, że niektóre z nich naprawdę warto rozważyć i pewne niektóre pojawią się w opcjach w przedsprzedaży. Samsung pokazuje nowy flagowiec, a w zasadzie dwa flagowce, S siedem i S siedem Edge. Ktoś powiedział, że to są super Samsungi S sześć i coś w tym jest, bo te flagowce na pewno mają to, czego brakowało w poprzednich modelach. Samsung, wprowadzając modele S siedem i S siedem Edge, moim zdaniem tylko umacnia się na pozycji lidera, jeżeli chodzi o flagowce androidowe i, i ta pozycja jest bezpieczna i moim zdaniem ten rok będzie należał przede wszystkim do Samsunga. Samsung przekierował nas na najważniejszy chyba element tych targów, czyli wirtualną rzeczywistość. Mark z Facebooka zaczął o tym opowiadać, o przyszłości, jak to będzie wyglądać. Dostaliśmy V R-y, siedzieliśmy w V R-ach. Ja troszeczkę jestem tym przerażony, bo widzieliście na pewno to zdjęcie, którego niestety z uwagi na prawa autorskie nie mogę pokazać, gdzie Mark przechodzi obok ludzi siedzących w V R-ach. Troszeczkę to przypomina mi klimat tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Na pewno widzieliście taką reklamę Apple. No nie wiem, może jestem złym prorokiem i się mylę. L G zresztą też, co warto podkreślić, też oczywiście w kierunku V R-ów idzie. Sony żegna się zupełnie definitywnie z linią Xperia Z. Teraz witamy Xperia X, X. Lubię design tej firmy, on jakoś specjalnie z mojego punktu widzenia się nie zmienił. Pojawiły się nowe kolory. Moim ulubionym jest ten taki wiosenny, zielony. Myślę, że fani Sony mają dużo powodów do radości. Gdybym miał coś kupić, na pewno kupiłbym MateBooka od Huawei'a. Bardzo fajny tablet, bardzo to dobrze wygląda. Mam nadzieję, że pojawi się w ofercie Playa. Od razu przy okazji taki maleńki konkursik, zebrałem kilka przypinek androidowych. Ci z Was, którzy fajnie przetłumaczą tą nazwę, czyli MateBook na polski, mogą liczyć na taką fajną, sympatyczną przypinkę. Wracając do V R-ów jeszcze na moment, na koniec mój skok a la Małysz w V R-ach, bardzo fajne doświadczenie, można poczuć lęk wysokości. Niestety muszę przyznać, że przegrałem z Olą. Ola sto dwadzieścia siedem metrów, oklaski, ale niczego nie dostała. Bardzo dziękuję i mam nadzieję do zobaczenia za rok w Barcelonie.